Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym porozmawiać z Wami o woblerach przeznaczonych do nocnego łowienia sandaczy na rzece. Woblery omówię na przykładach konkretnych modeli, które ja zawsze mam w pudełku i które od wielu lat mi się sprawdzają. Na wstępie krótka charakterystyka takiego łowienia. Dla większości z Was zapewne sandacze kojarzą się z łowieniem na ciężko, łowieniem na gumy, pojedyncze, podwójne podbicie, łowienie z dna. Ale jest taki czas i jest to właśnie noc, kiedy te sandacze często przypływają pod brzeg, przypływają pod jakieś wypłycenia, tam gdzie gromadzi się drobna ryba i wychodzą do powierzchni po to, żeby na tej drobnej rybie żerować. Nocne sandacze to są sandacze, które przypływają w określone miejsca tylko po to, żeby się najeść. Tutaj nie ma zabawy w sentymenty. Jeżeli sandacz znajduje się w takim miejscu, my go namierzymy, odpowiednio podamy przynętę, to mamy prawie pewność brania. Klasycznym miejscem, w którym ja łowię na rzece uregulowanej, takiej jak Wisła, to są oczywiście kamienne ostrogi. Tutaj w tych wszystkich kamieniach, zatopionych patykach lubi nocować ukleja i tutaj też lubi przypływać sandacz, żeby na tej uklei żerować. Poza ostrogami nierzadko spotykane na takich rzekach są kamienne umocnienia brzegu, czyli tak zwane opaski. W takie miejsca również warto się wybrać w celu polowania właśnie na nocnego sandacza lub różnego rodzaju rafy, czyli wypłycenia kamienne. Gdzieś tam przez te kamienie woda się przelewa. Tam też jest masa kryjówek, gdzie ta drobna ryba może sobie przenocować i tam również lubią przypływać sandacze. I zaczynając omawianie woblerów, no to absolutna klasyka, która musi się znaleźć w pudełku każdego spinningisty łowiącego w ten sposób, to jest wobler Rapala oryginał, czyli klasyk klasyków, wiernie imitująca właśnie ukleję, smukły kształt, wąski ster umiejscowiony z przodu przynęty pod kątem 45 stopni sprawia, że ta przynęta pracuje bardzo drobno, czyli właśnie wiernie imituje uklejkę, która sobie gdzieś tam w prądzie zawisła. Warto jest sobie poobserwować w ciągu dnia, jak te ukleje zachowują się w wodzie, tak żeby później prawidłowo dopasować przynętę, chcąc właśnie te ryby naśladować. Rozmiary, które mam w pudełku, to jest Rapala oryginałka 7 cm, 9 cm oraz 11 cm. Nierzadko w nocy również możemy spotkać przyczajonego gdzieś na przelewie w kamieniach klenia. Jeżeli taką rybę namierzymy, warto mu właśnie posłać te mniejsze przynęty, czy dziewiątkę, czy siódemkę.
Klenie też bardzo Rapalę oryginałkę lubią. To jest absolutny klasyk, który w pudełku być musi. Drugim klasykiem też smukły kształt, też wąski ster wklejony pod kątem 45 stopni w stosunku do korpusu przynęty, też wiernie imitujący ukleję, pracujący nieco agresywniej. To jest Glock Nike. I tutaj również mam w pudełku zawsze dwa rozmiary, to jest bodajże ósemka i dziesiątka. Ta przynęta sprawdza się, Rapala potrzebuje ciut szybszego prądu do tego, żeby zapracować. Z Glogiem obrzucam wszystkie te miejsca, gdzie ta rapalka, no, gdzie ten nurt jest bardzo wolny i ta rapalka oryginałka nie bardzo chce zapracować. Wtedy warto posłać właśnie Glock Nike'a. On ma troszeczkę szerszy ten ster, pracuje ciutek agresywniej i sprawdzi się właśnie we wszystkich tych miejscach, gdzie ta woda jest bardzo leniwa. Oczywiście no, klasyczny problem przy tych woblerach. Pamiętajcie po zakupie wymienić od razu kotwicę, bo no tutaj niestety producent stosuje kotwice słabej jakości i częstym mankamentem są również wypadające stery. Ten, jeżeli znajdziemy gdzieś tam, bo nam wypadnie w pudełku, no to jeszcze pół biedy, bo możemy go wkleić. Kotwicę radzę już na wstępie wymienić, ponieważ bardzo duża ryba je po prostu rozegnie. Woblery, które omawiam, są woblerami stosunkowo lekkimi i o ile one się bardzo przydają, bo często te sandacze są blisko kamieni, blisko nas, to czasami mamy potrzebę rzucić przynętę trochę dalej. Dalej w warkocz, gdzieś dalej w jakieś zatopione kamienie i wtedy znakomicie właśnie do takich dalszych rzutów sprawdza się Rapala Flat Rap. Też bardzo wiernie imituje ukleję. Charakterystyka tej pracy jest nieco odmienna od wcześniej wspomnianych woblerów. Ona też potrzebuje troszeczkę szybszego prądu, żeby zapracować. I poza tym, że świetnie sprawdza się właśnie w takich sytuacjach, gdzie musimy przynętę posłać trochę dalej, ponieważ Rapala Flat Rap jest woblerem bardzo lotnym, to on również nam się sprawdzi o zmierzchu, kiedy przyjdziemy sobie w dane miejsce, sandacze jeszcze nie żerują. Często przed żerowaniem sandaczy pod tą ukleję wychodzą bolenie. Bolenie tą przynętę wręcz uwielbiają. Warto ją mieć w pudełku, choćby z tego względu, że zanim zaczniemy łowić sandacze, możemy z powodzeniem złowić jakiegoś późno żerującego bolenia.
Kolejne przynęty, które zawsze mam w pudełku, to również Rapala, Rapala Shadow Shadrap. Jest to taki model z łamanym sterem. I jest to też model, który używam wszędzie tam, gdzie te poprzednie nie chcą mi zapracować. Czasami się zdarza, no, że ta woda jest jakaś taka leniwa. Te wszystkie uklejopodobne woblerki nie bardzo chcą w niej pracować. Trzeba je wprowadzić trochę szybciej, żeby zapracowały. Ja jestem zwolennikiem jednak łowienia tych nocnych sandaczy, prowadząc przynętę bardzo powoli. Uważam, że wolne prowadzenie o wiele lepiej się sprawdza i dlatego wszędzie tam, gdzie przy wolnym prowadzeniu właśnie te wcześniej wspomniane woblery nie chcą mi chodzić, zakładam sobie tego Shallow Shadrapka. On chodzi troszeczkę agresywniej i on będzie chodził właśnie w bardzo leniwej wodzie i też wielokrotnie właśnie na tych nocnych sandaczach już mi się sprawdził. Dlatego jest to model przeze mnie polecany, ponieważ jest to model sprawdzony. Nie tylko chodzi na leniwej wodzie, ale również skutecznie prowokuje ryby do brania. Warto też ten wobler założyć w momencie, kiedy wiemy, czy widzimy, że w danym miejscu ten sandacz buszuje, gdzieś tam ukleja nam wyskakuje, coś tam chlapie i on nie bardzo chce reagować na te wcześniejsze modele. Założyć mu właśnie takiego szadrapka. Ta zmienna charakterystyka pracy może spowodować to, że właśnie na to ten sandacz się skusi. To jest takie troszeczkę coś innego i w momencie właśnie, kiedy mamy leniwą wodę lub sandacz nie chce nam brać, warto ten model wykorzystać. Kolejnym modelem świetnie sprawdzającym się na sandacze jest Rapala X-Rap. Tutaj ten ster jest pod trochę większym kątem. Ta rapalka będzie nam schodziła trochę głębiej, więc nie zawsze będziemy mogli skutecznie wykorzystać ją łowiąc z brzegu. Ona przy podprowadzaniu przynęty do nas, gdzie już te kamienie będą naprawdę płytko, lubi w tych kamieniach się zaczepić. Oczywiście to nie znaczy, że na ten wobler nie możemy łowić z brzegu. Przy nieco większej ostrożności, rozpoznaniu dna i tego, co w tej wodzie jest, jak najbardziej na ten wobler możemy łowić. Ale na ten wobler możemy też łowić na przykosach. Wcześniej o tym nie wspomniałem, że nocne sandacze poza łowieniem takim z brzegu na ostrogach, na opaskach, można również łowić w nocy na przykosach. I ten model właśnie świetnie sprawdza się, jak tam gdzieś za tymi przykosami sobie tych sandaczy w nocy z łodzi szukamy. Tam również nie mamy ryzyka, gdyż woda jest z reguły trochę głębsza, tam również nie mamy ryzyka, że ten wobler gdzieś tam na zaczepie urwiemy. Przy łowieniu z brzegu polecam troszkę mniejszy rozmiar niż ta jedenastka. Rzadziej będziemy ją urywać.
I kolejnym takim modelem, trochę może nietypowym i wydawałoby się, że nieprzeznaczonym do łowienia takim nocnym sandaczy, jest Glock Calypso. On też będzie chodził płytko, będzie chodził trochę agresywniej z uwagi na budowę steru. Ten ster jest troszeczkę szerszy i to będzie powodować, że on będzie no trochę agresywniej chodził. To jest też wobler, który wielokrotnie mi się sprawdził na sandaczach. On się sprawdza również na wodzie płytkiej, wolno płynącej, takiej leniwej, wszędzie tam, gdzie te poprzednie modele też nie za bardzo chcą nam zapracować. Ale ten model również sprawdzi się i to właśnie ten rozmiar, to jest bodajże szóstka, on się też świetnie sprawdzi do łowienia kleni. W nocy, podobnie jak sandacze, lubią te klenie żerować, szczególnie latem, wychodzić gdzieś w zatopione kamienie. I też często już bywało tak, że ten kleń mi się pokazywał i nie chciał brać na co innego, a właśnie na ten model woblera miałem brania. Dlatego ten wobler też warto mieć w pudełku i ten wobler też można traktować jako takie coś odmiennego. Jak wiemy, że te sandacze chcą, a znowu nie chcą brać nam na te nasze poprzednie wybrane woblery, to podrzucić im trochę coś innego, o trochę innej charakterystyce, o trochę innej pracy. To może właśnie skutkować tym, że do domu nie wrócimy o kiju. Ostatnim modelem, który chciałbym tutaj zaprezentować, to jest wobler Salmo, Salmo Sting. Jest to również bardzo fajny wobler do takich dalekich rzutów. On w środku posiada grzechotkę. Przy wyrzucie te kulki przesuwają się do przodu, dzięki temu jesteśmy w stanie dalej tym woblerem rzucić. Nie do końca mam przekonanie, czy akurat ta grzechotka będzie nam wabić te sandacze. Może tak, może nie. Tego już niestety na 100% nigdy się nie dowiemy. Aczkolwiek ten model też warto mieć właśnie choćby z tego względu takiego przeznaczenia do zadań specjalnych wszędzie tam, gdzie musimy rzucić dalej. Ale jak najbardziej również możemy łowić sobie bliżej brzegu tym woblerem. On schodzi też trochę głębiej, dlatego też trzeba uważać na zaczepy, żeby w pierwszych rzutach go nie urwać. Przedstawione tutaj modele woblerów to oczywiście nie jest wszystko. Mamy w tym momencie na rynku masę rękodzielników, którzy tworzą woblery właśnie do nocnego łowienia sandaczy. Mamy również wielu producentów takich fabrycznych, które już też bardzo daleko w tą stronę poszło. Dlatego to, co ja tutaj przedstawiam, to są modele, które od wielu lat mam sprawdzone i mogę je Wam z czystym sumieniem polecić i to, co uważam, że w tym pudełku powinniście mieć. Ale oczywiście zachęcam Was do eksperymentowania, do odkrywania nowych modeli.
Bo czasami jest tak, że to, na co łowią wszyscy, staje się po jakimś czasie mniej łowne, a łowi to, co w wodzie pojawia się niespodziewanie. Te ryby też się uczą i myślę, że warto też przy tym wszystkim trochę kombinować i szukać po prostu nowych rozwiązań. Niemniej jednak, jeżeli idziecie na nocnego sandacza, to co Wam przed chwilą pokazałem, gorąco polecam. Myślę, że jak ryby będą w wodzie, jest bardzo duża szansa, że wrócicie do domu z uśmiechem. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam wszystkich gorąco i serdecznie. Dajcie znać w komentarzach, czego Wy używacie do nocnego łowienia sandaczy, jeżeli już te ryby łowicie w ten sposób. I widzimy się w kolejnych filmach. Pozdrawiam.